Ta dyscyplina propaguje pewne luźne podejście do sportu tak naprawdę. Propaguje no właśnie takie freestyle'owe, co oznacza tak naprawdę bez reguł. Tutaj chłopcy, którzy biorą udział, rzeczywiście reprezentują taki wiek do 30, natomiast wiem od nich, że na zawodach, na które jeżdżą, spotykają ludzi nawet po 50, także absolutnie nie ma nawet reguł. Ta dyscyplina nie narzuca kategorii wiekowych i właśnie nie narzuca również kategorii płci.
Grałem kiedyś w piłkę nożną i od tego się zaczęło. W zasadzie grałem od najmłodszych lat w piłkę. W wieku 15 lat, tam gdzieś w gimnazjum, zobaczyłem pierwsze filmiki na internecie właśnie z takimi trikami. No i postanowiłem też spróbować swoich sił, a że zawsze ciągnęło mnie w stronę takich trików. Także przychodziło mi to dość łatwo i postanowiłem wziąć się za to na poważnie. Dziennie poświęcam na trening minimum 3 godzinki. Maksymalnie zdarzało się przed jakimiś ważnymi turniejami, że było to 6 godzin, 3 rano, 3 godziny pod wieczór.
W futbolu nie możemy sobie pozwolić na takie ewolucje. Na boisku tego na pewno nie zrobimy, także wydaje mi się, że coś innego od typowego futbolu. Nie mamy żadnych limitów, tak naprawdę tylko chęci się liczą i zdrowie.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście z nami. Miłego wieczoru wam życzę. Teraz czas na to, żebyście pogadali, panowie reporterzy.